Mamy tutaj koparkę ładowarkę firmy New Holland, model B sto piętnaście D.
Mhm. Mhm.
Jest to koparka, która posiada, jak widzimy, o równych rozmiarach koła, jak przednie, tak i tylne.
Mhm.
Jest to już koparka, która ma w swojej opcji dwie osie skrętne, co umożliwia bardzo łatwe manewrowanie na małych przestrzeniach taką koparką.
A.
Wyposażona jest w łyżkę przednią ładowarkową, wyposażoną dodatkowo w widły, widły załadunkowe, które możemy różne palety przemieszczać i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo z tyłu łyżka podsiebierna, wyposażona tutaj akurat w łyżkę wąską trzysetkę, rozmiar trzysta milimetrów.
Mhm.
Dodatkowo są tutaj zapinane łyżki większych rozmiarów, jak również łyżki skarpowe do skarpowania terenu. Łyżka tylna jest wyposażona cały wysięgnik w te, wysuwany teleskopowy jeszcze do przedłużenia ramię teleskopowe.
Aha.
Dodatkowo jest tutaj chwytak automatyczny, w którym operator nie musi po prostu przewijać łyżki ręcznie, tylko po prostu za pomocą szybkich blokad wymiany wymienia sobie łyżkę na różne rozmiary, co też ułatwia dużo pracę operatora.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dodatkowo mamy tutaj hak do podnoszenia różnego rodzaju ładunków.
Mhm.
Dodatkowo i cała koparka, jak łyżki, jak i przednia, i tylna, wyposażone są w zawory bezpieczeństwa, że po prostu operator nie ma możliwości przeciążenia samej koparki podczas pracy.
Okej.
To są takie główne funkcjonalności tej koparki ładowarki.
Okej.
No, zastąpiła nam koparkę, która po prostu niestety uległa uszkodzeniu, koparkę z dwa tysiące szóstego roku.
Mhm.
No i nowy sprzęt, mamy nadzieję, że nam posłuży i ułatwi pracę operatora.
Super, super. Dzięki. Właśnie, ekstra, ekstra.
Ciągle przyjechają?
Bo ja sobie podjadę, zrobiłam
Pokażę, bo to jest fajna rzecz. Pokażę skrętność tych osi. Ma skrętność dwóch osi, że tam potrafi się bardzo fajnie w takich ciasnych miejscach przemieścić koparka.
Tak pan mówił, no. Aha. Aha, rozumiem. Tamta się nie, no, mhm.
Obie osi. No.
O, okej. Mhm.
Małej powierzchni kółeczko robi.